Well, I'm taking my time, I'm just moving on. You forget about me after I've been gone.
Siemano ludziska, z tej strony Wojciech i witam was już w czwartym, no nie do końca, w czwartym odcinku tego dużego pack openingu, jaki zrobiłem ostatnio. Myślę, że jak zorganizuję niedługo trochę kasy, bo niestety zaczynam się powoli kończyć ona w Ultimate Team, dlatego że już nie tradowałem tak trochę bardziej od kilku tygodni, więc no muszę się tym troszkę zająć w najbliższym czasie. Także myślę, że już niedługo będą się powoli ukazywać. W tym tygodniu na pewno otwierania paczek nie będzie drugiego już. Ale za to, czego możecie się spodziewać w przyszłym tygodniu? Na pewno możecie się spodziewać drugiego odcinka kariery. Miałem go wrzucić już w tym tygodniu, ale jakoś cofnęło mi jakby <laughs> grę i muszę przesymulować jeszcze z 2 tygodnie. Myślę, że po prostu wszystko uda mi się zrobić tak, jak tam zrobiłem, bo już wszystkie transfery mam zrobione, tylko tam jak będą jakieś różnice w tym, to po prostu nie bijcie, bo to nie moja wina. Nie wiem, z czego to wynika, bo ostatnim razem jak grałem Borussią też mi się coś takiego zrobiło, może coś źle zapisuję albo coś. To jest chyba najlepsza paczka teraz, ta co przeleciała, jeśli, albo prawie najlepsza, także bez żadnych kokosów w tej części. Nie ma żadnego Di Maria ani nikogo, ale myślę, że jako tło do tego, co będę chciał mówić, to jest dosyć fajne takie otwieranie paczek, także enjoy. Chciałem powiedzieć kilka słów o tym, no oprócz kariery oczywiście będzie, myślę, że będzie mecz z gościem, bo mam już zaplanowane nagranie. Myślę, że nie spodziewacie się, przynajmniej większość z Was, oprócz tam kilku osób, którym wspominałem, z kim będę nagrywał, ale myślę, że już niedługo się przekonacie. Znaczy na pewno się przekonacie w tym tygodniu. Co tam poza tym? Chciałem wspomnieć o kompilacji. Pierwsza moja kompilacja, czyli Tak smakuje życie, została przyjęta generalnie bardzo dobrze. Podobały Wam się bramki, bardzo dużo wyświetleń, dużo, dużo kciuków w górę i generalnie została przez Was pozytywnie przyjęta. Jedyne, co Wam tak średnio pasowało, przynajmniej w większości, to muzyka. Mi osobiście muzyka pasowała, no inaczej bym jej nie użył, wiadomo, natomiast większości z Was niestety nie. W związku z tym ogłaszam, no może nie do końca konkurs, ale takie, jak to się nazywa? Przetarg. <laughs> Nie, śmieję się, takie, no powiedzmy, że konkurs, nazwę to konkursem, na piosenkę do następnej kompilacji, na którą mam już większość materiałów. Nawiasem pochwalę się, że wysłałem bramkę zarówno do Top 5 Goals of the Week u KSI, nie wiem, pewnie sporo z Was ogląda, jeśli nie, no to zapraszam oczywiście do niego. Jeżeli uda mi się dostać, to podlinkuję na 100%. I do bramek tygodnia na oficjalny kanał EA Sports. No w związku z tym mam nadzieję, że uda mi się gdzieś tam dostać, bo naprawdę bramka zdecydowanie najlepsza, jaką kiedykolwiek strzeliłem w FIFA i w kompilacji będzie na 100%. No te, czego jak czego, ale tego jestem pewien.
W związku z tym, no właśnie, wiem, że większość z Was nie śledzi mnie na Facebooku, natomiast oczywiście zapraszam do tego, jak w każdym filmie, właściwie w każdym filmie w adnotacjach lub w opisie daję ten link do Facebooka. No i na kanale oczywiście jest. I zapraszam, żebyście właśnie na Facebooku, ewentualnie tutaj w komentarzach, ale tak bardzo ewentualnie, raczej wolałbym, żebyście napisali mi to na Facebooku, zarzucali propozycjami na piosenki do tamtej części. Nie wiem, czy jak po prostu nie będzie żadnej fajniejszej od dwóch typów, które ja do tej pory mam, które sobie znalazłem, to użyję którejś z nich, a jeżeli nie, no to wiadomo. No i nie wiem, albo jeżeli ktoś będzie chciał, to ten, kto podrzuci mi naprawdę mega fajną piosenkę, to albo będzie miał opcję, żeby coś ze mną nagrać. Oczywiście warunek jest, żeby posiadać jakiś tam mikrofon, nie mówię mega wysokiej jakości, Skype'a, którego każdy może sobie pobrać i FIFA 13 na PC-ta. No i ewentualnie, jeśli ktoś nie będzie chciał nagrać albo coś, no to nie wiem, podlinkuję, albo znaczy no nie podlinkuję, tylko nie wiem, zarzucę jego nickiem czy coś takiego w kompilacji po prostu. Generalnie w kompilacji, kompilacja naprawdę fajnie się zapowiada i jeżeli będziecie ją kiedyś widzieli, prawdopodobnie będzie też na Mixgolu. Ktoś ostatnio wrzucił zeszłą kompilację na Mixgola, było tam ponad 100 udostępnień, co mnie bardzo zdziwiło, natomiast nie dostała się na główną, nie wiem pojęcia dlaczego, może ta się dostanie. Powoli widzę, że już powoli się kończy to właśnie otwieranie, także dzięki Wam za oglądanie, to by było na tyle. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia, hej!